Witam Państwa bardzo serdecznie. Na imię mam Amanda, pracuję tutaj w naszym serwisie Wróżby Online, a dzisiaj jestem tutaj na wizji, na żywo dla Państwa dyspozycji. Żeby dodzwonić się tutaj do mnie, numery naszych telefonów wyświetlają się na dole naszego ekranu. Chciałam jeszcze bardzo serdecznie powitać moją siostrę, która dzisiaj mnie ogląda, jej córkę Beatkę, no i wszystkich, wszystkich znajomych dookoła. Być może z okazji właśnie takiego długiego weekendu niektórzy mają czas popatrzeć troszeczkę na nasze wróżby, a niektórzy zabrali już swoje plecaki i wyruszyli gdzieś tam na kilka dni nad morze, nad jeziora czy gdzieś w góry. W każdym bądź razie widać, odczuwalne jest to nawet podczas podróży tutaj, żeby się z Państwem spotkać na żywo. Przypomnę, proszę Państwa, czym ja się zajmuję. Oczywiście jest to, jak wiadomo, wieczór poświęcony wróżbom. Ja czekam na Państwa SMS-y, na Państwa telefony, na wszystko to, co Państwo możecie wykonać, żeby się ze mną skontaktować, maile również też. I czym się zajmuję? No wiadomo, że zajmuję się rozkładaniem układów kart i odczytywaniem, i odpowiadaniem na pytania, które Państwo zadacie mnie tutaj na naszej wizji. W każdym bądź razie karty staram się czytać solidnie i pracować z nimi bardzo dokładnie. Co jest jeszcze, jakimi kartami się posługuję? Jak Państwo znacie karty klasyczne, to jest tak jakby moja pasja od dzieciństwa. Karty tarota, które weszły później troszeczkę w moje życie. Teraz są przekazy anielskie. Jestem na etapie zgłębiania wiedzy tajemnicy run. Tak jak mówiłam w poprzednich swoich spotkaniach, że nawet sama maluję, sama robię runy. I tak, proszę Państwa, do końca tego miesiąca zajmiemy się właśnie jeszcze tymi runami. Zawsze będę Państwa wspierała jakimiś runami na tydzień, Z reguły na tydzień, żebyście sobie mogli po prostu popatrzeć na nie. Kto będzie chciał, żeby mógł przerysować, nosić gdzieś przy sobie, a ja będę mówiła, co dane runy znaczą w danym tygodniu. Powiem Państwu jeszcze tak, no cóż jest jeszcze moją pasją? Wahadełko, gdzie po prostu szukam jakichś zagubionych przedmiotów, czy ewentualnie badam miejsce, w którym człowiek śpi, jakie są energie człowieka. Jak to się mówi, kiedyś mówiło się tak, żeby rozłożyć rękę, wyciągnąć rękę, rozłożyć palce i wahadełkiem się sprawdzało, ile kobieta może mieć dzieci, czy ile ma dzieci, czy ewentualnie może nie mieć w ogóle. Tak, że ja tego w tej chwili nie robię, ale kiedyś też robiłam właśnie takie cuda. I tutaj właśnie jeszcze, no proszę Państwa, jak wiadomo, wszystko to jest jakąś taką tajemnicą, zgłębianiem takiej wielkiej tajemnicy. Bo czy to są przesłania anielskie, gdzie aniołowie wiemy, że żyją wśród nas, są, pilnują nas, podpowiadają nam dokładnie, co mamy robić, przekazują nam tak jakby dar naszej intuicji, aczkolwiek czasami zaprzeczamy samym sobie i nie chcemy się kierować tym, co nam podpowiadają nasi aniołowie. Ale ja bym spróbowała, żeby tak chociaż przez jeden tydzień z wielkim takim zainteresowaniem afirmować się, czyli afirmować się i mieć wsparcie takie anielskie, ale drodzy Państwo, jeżeli będziecie w to wątpili i będziecie robili od tak sobie, to nic nie pomoże, nawet żebyśmy robili jakąś tam medytację. Jeżeli tej medytacji nie przeprowadzimy jako głębokiej medytacji, to na pewno nam się nie powiedzie, bo gdzieś w naszej podświadomości będzie się po prostu rodziło, że nie, ja sobie nie poradzę, to jest nieprawda, ja nie chcę tego robić. Albo robię coś na siłę, więc nie można robić nic na siłę. Trzeba zdecydowanie w jakiś sposób myśleć pozytywnie o wszystkim, a zobaczycie Państwo, jak łatwiej nam się będzie żyło, jak łatwiej będziemy rozmawiali ze sobą, nawet czasami skłócone rodziny, skłócone, bym powiedzieć, skłóceni sąsiedzi. Często Godzą się, jeżeli przyjmą na pewno jakiś inny sposób swojego bycia, sposób zachowania. Dobrze jest poczytać sobie troszeczkę książek związanych z ezoteryką. Dobrze jest również po prostu pomedytować, afirmować się. Afirmacja nam bardzo dużo daje i wbrew pozorom piszecie do mnie Państwo SMS-y czy przysyłacie maile, że jeżeli ja medytuję, to ja i tak nic z tego nie osiągam. Osiągamy, ale nie możemy tracić nadziei, bo jeżeli będziemy medytowali przez jeden dzień, to oczywiście tego rezultatu takiego nie osiągniemy nigdy. Jeżeli postaramy się, żeby ta medytacja była połączona z jakąś muzyką relaksacyjną, wyciszoną na przykład, będziemy znajdowali się w cichym i spokojnym miejscu, ale miejscu takim zamkniętym, nie gdzieś na powietrzu. Na powietrzu też dobrze jest pomedytować w ciszy i w spokoju i w zieleni, ale najlepiej, żeby takiej ciszy nic nam nie przerwało, czyli wyłączamy nasze telefony i wtedy na coś sobie medytujemy, nad czymś. Robimy sobie na przykład wizerunek swojej osoby, o której myślimy i medytujemy. Medytujemy, co uda nam się jeszcze zrobić. Staramy się medytację przeprowadzać pozytywnie, z pozytywnymi myślami, z pozytywnym działaniem. Proszę Państwa, ostatnio zaczęłam zgłębiać wiedzę run, kart runicznych, tak jak Państwu powiedziałam, więc proszę Państwa, wiadomo, że jeżeli chodzi o karty run, to one nie są tak popularne jak karty klasyczne czy karty tarota, ale naprawdę wierzcie mi, że karty run, przesłania takie, bym powiedziała, tworzenie takich, bym powiedziała, kilku run, zbioru run pasujących do siebie, posiadających mniej więcej odpowiednią wibrację. Tworzenie tak zwanych skryptów, to miałam właśnie na końcu języka i tak mnie jakoś gdzieś się tam uciekło. Tworzenie skryptów runicznych to nam bardzo, bardzo wiele pomaga w osiągnięciu również takiej stabilizacji życiowej. Także tak jak mówię, że nie są to tak popularne karty, Oczywiście, jeżeli chodzi o runy, ja tu Państwu przeczytam, jak one i kiedy powstały. Tak jak powiedziałam już na początku, jak tylko wchodziłam w ten temat run, że robię je sama, wykonuję je sama z drzewa. Robiłam to z drzewa z buku, z drzewa bukowego. W tej chwili no już mam tych krążków nawycinanych, bo jak się okazało, szukałam, nie mogłam znaleźć, bo chciałam przynieść ze sobą te runy wykonane z drzewa. One są w postaci takich krążków i tam są wszystkie znaki namalowane. No bo od tego się właściwie zaczęła ta moja nauka, jeżeli chodzi o karty run. I tutaj runy to jest nie tylko wróżenie, bo nimi jest bardzo ciężko wróżyć. Przede wszystkim runy uczą nas, prowadzą nas przez życie, dają nam odpowiedzi na wszelkiego rodzaju pytania poprzez skrypty runiczne. Mądrze wykorzystane runy usprawniają nasze myślenie, usprawniają wszystko to, co mamy do załatwienia, bo to są tacy pomocnicy, pomocnicze karty, ja bym powiedziała. Przyspieszają przyswojenie wiedzy, którą mają nam właśnie do przekazania i do tego są właśnie odpowiednie te znaki runiczne. Tajniki run nie są tajemnicą, którą na przykład strzeże się jak oka w głowie, żeby broń Boże nikt się nie dowiedział. Nie, o nich się mówi normalnie. Są one taką ścieżką prowadzącą nas do większej wiedzy. Tak jak powiedziałam, że jeżeli patrzymy kiedyś na runy, przyjrzymy się, to mówią nam, że mamy trzy ścieżki w życiu. I w zależności od tego, którą ścieżkę życia wybierzemy, tak będziemy się zachowywali, tak będziemy się kierowali. Myślę, że dwie ścieżki, prawa i lewa, są ścieżkami, na której są jakieś tam zawikłania. Na jednej większe, na drugiej mniejsze. Nie zgłębiłam jeszcze aż tak dokładnie tej tajemnicy, nad którą w tej chwili staram się praktycznie dwa razy w tygodniu popracować, no bo więcej wiecie Państwo sami, że nie mam czasu, bo spotykacie mnie wszędzie, prawda? I tutaj każdy, uważam, że ta pierwsza ścieżka, która idzie na wprost, jest tą ścieżką taką najłatwiejszą, którą można bardzo szybko pokonać. To nie jest jakaś napisana definicja, to jest przede wszystkim tak ode mnie, od mojego serca, z mojej głowy coś takiego się W mojej głowie coś takiego się wytworzyło, że jeżeli idziemy prosto, otwarci na wszystko, a nie kręcimy, to naprawdę możemy wiele zdziałać. Wszystko wydaje nam się takie bardzo proste, a jeżeli skręcimy gdzieś, to czasami idziemy i ta nasza droga staje się taką drogą, która jest zbudowana z cierni, nie możemy się przedrzeć. Musimy czasami zawrócić, bo nie da się przejść dalej i zatrzymać się w tym samym miejscu. Może uda się jeszcze coś zrobić, coś przemyśleć, żeby to wszystko okazało się dobre. Czyli zmieniamy siebie poprzez runy również, myśląc o nich, dodając je, bym powiedziała, do wszystkich przekazów, do przekazów anielskich, do kart intuicji, bo karty intuicji, to też powiedziałam, to nie są karty, którymi możemy rozłożyć, zrobić sobie rozkład i wróżyć. Nie. To są również tak zwane przekazy, które możemy przekazywać. Także jak najbardziej ta cała wiedza i to podążanie każdy z nas powinien chociaż w jakiejś części zrozumieć. I to jest bardzo ważne. Znaleziska archeologiczne noszące inskrypcje runiczne datują się na trzeci rok jeszcze przed naszą erą. We wszystkich plemionach germańskich północnej Europy runy stanowiły sekretny system pisma, czyli posługiwano się i do odczytywania. Jest to właśnie sekretny system pisma. Słowo runa pochodzi od źródło słowu runa. Także tutaj pochodzenie tego słowa jest wieloznaczne, ale ja bym powiedziała mniej więcej tak, jak tutaj ja Państwu przeczytałam, odczytałam, prawda? Trochę nie wszystko jestem w stanie się nauczyć na pamięć, bo to już, tak jak mówię zawsze, nie te lata, nie pozwala mnie, ale to słowo, proszę Państwa, jeżeli chodzi o runę, ma bardzo takie ważne znaczenie, bo oznacza ono szept lub sekret. Tylko proszę nie mylić z wróżbami, gdzie wróżki podają się jako szept.